Ajajaj. Nie było widać, kiedy uderzał. Ho, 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 ale mały. Szczupak chyba, tak? O proszę bardzo. Jest i szczupak. Ale kurde, wystrzelił z tych roślin. Maluszek. Niecały kilogram. 12:08, to zobaczmy, czy będę mógł. Bo to takie uderzenie, że... Radę? Ekstra. Dobra. Mam nadzieję tylko, że nie jakaś kurde nie szuka, ale nie, bo tu żeby wzięła nie szuka, to by niesamowicie odjechała, także... Pytanie co? Jakby to był bas, to unikatowy, nie? Raczej tak mi się wydaje. Mamy zestaw 6 kg. Prawie że. Nawet nie wiedziałem, co uderzyło, szczerze mówiąc. Idealnie zestaw tutaj złożony. Gdzie ty wpływasz za tą łódkę? Halo. O, skubany w rośliny poszedł, no. Zobaczymy. Jeśli to plamiak, to będzie Unii i mamy brania spadkowe tutaj, miejscówka od sierżanta. O której branie było, ktoś może luknąć. Markerek postawimy. Co to jest? To mi się wydaje, że bas. Mi się wydaje, że basik. Raczej. Albo szczupak może być w sumie też. Może być i też szczupak. Raczej tak nie szaleje zbyt mocno w wodzie, to prawdopodobnie może być szczupak.
Dobrze, że przypon jest, ale pojechał pięknie. Także tu zestawik. Dobrze, że wziąłem Jigwinera, a nie Aurorę. Zdecydowanie. To jeszcze możemy, tak powiem, delikatniejsze, mniejsze przynęty zakłady, bo od 6 gramów tutaj mamy wyrzut. Do 18, ale powinno być co najmniej do 21 gram, jak na Aurorze, jak nie więcej. Bo Aurora jest do 4,5 kg, a Jigwinner jest do 6 kg. Nie, no ja nie będę zacinał. Tutaj nie daj Boże, coś się stanie, to nie, nie, nie. Bas, chyba. Plamisty. Pięknie, 3 kg 60. Dzięki. To twoja miejscówka, sierżant. <laughs> Dzięki, dzięki wielkie. Teraz sobie zobaczymy, o której było branie. Pięknie, mamy chmurę, mamy chmurę. Unikatowy bas plamisty na popera 21 gram. Zielony z czerwoną główką. Unikatowy basik plamisty 3 kg i 60 gramów. Nie wiem, czy przypadkiem one nie zaczynają się od 3 kg w unikacie, prawdopodobnie, także niemniej to jest ciekawe miejsce. Także dziękuję tutaj dla sierżanta i pozdrawiam. Unikatowy bas plamisty 3 kg i 60 gram. Ładny.